No to siema, to jest bike check mojego super roweru, gówno gruza, gdyż iż ponieważ zrobiłem głosowanie na Instagramie i tam przegłosowaliście. Rama N S Bitch, sądząc po malowaniu, to jest raczej dwa tysiące osiem, tak mi się wydaje, ale to ina-, może być albo dwa tysiące, od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące dziewiątego nawet, ale no uznajmy, że N S Bitch dwa tysiące osiem. Amortyzator to jest Marzocchi sześćdziesiąt sześć R C dwa X. Dwa tygodnie temu uszczelki wymieniłem, nadal żyga, ale nie wiem, co mu dolega. Może za dużo oleju tam wlałem, nie mam pojęcia. No, przecieram to od czasu do czasu i tyle. Piasty Hope'a, Hope Pro dwa, obręcze y, Mavic osiemset dziewiętnaście Disc. Ogólnie są spoko, tylko z tyłu sobie pękła w środku i najprawdopodobniej będę ją zmieniał na Shielda albo na coś innego. Yy, szprychy Mavica, opony, opony schwable Magic Mary na tej najbiedniejszej mieszance, jaka jest, bo mnie na lepsze opony nie stać. Kokpit to jest tak, mostek Truvativ Huseffelt, nie wiem jaka długość. Yy, Kierownica Renthal Fatbar przycięta do siedemset czterdzieści milimetrów pod bar spiny. Yy, Kapsel Force'a pod bar moda. Gripy Dartmoor Roots. Yy, Przedni hamulec to jest składak dotalny, w sensie klamka to jest Shimano Deore X T M siedemset osiem, nie, siedemset osiemdziesiąt pięć, a zacisk to jest stary S L X dwutłoczkowy. Tylny hebel to jest zacisk, to jest stara, D, w sensie kurwa zacisk, klamka to jest stara Deorka z tyłu, a zacisk jest nowa Deorka M sześć tysięcy. To ten jeszcze tarczę y, sto osiemdziesiąt S L X-a. Teraz w sumie można przejść do napędu. Korby Z sto siedemdziesiąt pięć, platformy H T P A zero jeden A na łożyskach maszynowych. Yy, Narrow White jakiś z AliExpress, yy, do tego niebieskie śrubki, żeby pod piasty pasowało. Przerzutka Z zrobiona na patencie na trytytkach pod single speeda, w sensie no ogólnie to bym mógł jeździć w ogóle bez tej przerzutki, nie? Ale dla mnie to ładniej wygląda i po prostu chcę mieć tą przerzutkę i chuj wam w dupę. Yy, kółeczka od przerzutki takie ładne niebieskie na łożyskach maszynowych. Reduktor, właśnie reduktor. Reduktor w piaście to jest jakiś bicykon, czy co to jest? Czekaj, zaraz sprawdzimy. Tak, to jest bicykon, taki czerwony, ładny, szybki. Eee, czego tam jeszcze nie było? Nie było jeszcze sztyca, to jest jakiś no-name aluminiowy totalnie. Zacisk sztycy nie wiem totalnie co to jest, to jest jakiś, yy, nie wiem, ale to wygląda trochę jak te mostki w szybko w hulajnogach.
Yy, siodełko to jest Velo, podróba Chromaga, w sensie to ludzie mówią, że to jest to samo co Chromag, tylko w innym poszyciu. I jeszcze mogę nagrać, o, mam w korbie zrobiony tuning tak zwany. W korbie jest zmieniona śrubka z tej zwykłej plastikowej na tą aluminiową czerwoną. I w sumie polecam takie zastosowanie, bo te plastikowe sobie nie dawały nigdy rady. A, support. Support to jest, nie wiem co to w sumie jest. To jest jakieś Shimano, chyba Deore, tak mi się wydaje. Yy, fajne wentylki. I nie wiem co jeszcze mogę powiedzieć o tym rowerze. Ogólnie jest git. <laughs> I tyle w sumie. Ogólnie mam na tyle przewodu z tyłu, że jak odwinę przewód, to mogę chyba trzy albo cztery bar spiny zrobić. Jakoś tak.
Bridges fall. I've been way better than before. Posted with my cash standing tall.
Pierdolę tego komercjala jebanego, zostaw mnie, kurwa!
I be a new person. I be making money fast, they be so determined. I be working every day, yeah, I'm up on my circuit. Got me another diamond chain, made it from the surface. I been hating. Would you live with me straight till the end? Baby, don't leave my back, I'm too spent.